Był, ale uciekł.
A.
Żeby było serduszko.
Dobra.
Ja, bez sensu.
Dobra, Mentos to... Nie. Dobra, posłuchajcie.
Mentos uciekł.
All I want for Christmas is you. Kamerki się wyłączyła. To specjalnie jak Zberek, bo nie chcę, żeby tutaj było. Nie chcę, żebyście mnie teraz widzieli. For Christmas. A nie, i w sumie tak będziecie robić z tego szoty. Dobra, niech stracę. A, czekajcie, kamerka, kamerka. Ej, w ogóle wam powiem tak szczerze, tak totalnie szczerze, taką jeszcze małą rzecz, zanim pójdziecie, że według mnie z ekipy najlepsze live Mati Mati, ponieważ Mati według mnie zachowanie jest najbardziej oryginalny.
Ale uciekł od tematu.
To jest taki fajny senior taki do oglądania. Nie no, po prostu Mati strasznie ma takie fajne, fabularne live'y i ogólnie przygotowania. Pokemony lubię.
Super jesteś, Mati, nie zmieniaj się.
Więc polecam Matiego, więc jak Mati będzie mieć live'a, to mu piszcie, że on jest według mnie najlepszy.
Dokładnie.
Napiszcie mu tak ode mnie.
Nie jest dodatkowo krzywy.
Lubi, uwielbimy cię, Mati. Dzięki, że Pixelmony odpaliłeś nam.
Tak, Ma Mati otworzył serię Pixelmonów, dobra.
No. Mogę zdobywać Pokemony, których nie znam.
Ale są ładne.
Mała prośba, mamy jeszcze taką małą prośbę do donatorów.
A tak.